Medytacja jest doskonałym sposobem na nauczenie się koncentracji. Medytacja, o której za chwilę sobie powiem, jest chyba najczęściej praktykowana, ale nie bez powodu. Po prostu jest szalenie skuteczna. Pozwala lepiej skupić się na emocjach, doświadczeniach zmysłowych, a także pozwala się całkowicie zrelaksować. Zajmij wygodną pozycję i nie zmieniaj jej, aż do końca medytacji. Z mojego doświadczenia wynika, że najlepiej zacząć od 20-minutowej sesji medytacji, którą później można wydłużać. Kiedy będziesz już siedział nieruchomo, zamknij oczy i zacznij głęboko oddychać. Całą swoją uwagę skup na oddechu. Nasz umysł przypomina filiżankę z mętną wodą. Im dłużej jej nie poruszamy, tym więcej mułu się osadzi, a woda stanie się bardziej przejrzysta. Podobnie działa twój umysł. Jeśli wystarczająco długo będziesz siedział w ciszy i skupieniu, twój umysł uspokoi się, a ty doświadczysz błogości. Żeby się w pełni wyciszyć i odgonić niepotrzebne myśli, potrzebujesz czegoś, na czym będziesz mógł się w pełni skoncentrować. W medytacji zazwyczaj koncentrujemy się na oddechu. Postaraj się na nim w pełni skoncentrować. Staraj się oddychać głęboko i niech każdy oddech przynosi coraz głębsze rozluźnienie. Jeśli jeszcze nie medytowałeś, zapewne nigdy nie zwracałeś uwagi na oddech. Podczas medytacji postaraj się zwrócić uwagę na najmniejsze detale swojego oddechu. Poczuj, jak twój brzuch delikatnie się unosi podczas wdechu i jak opada podczas wydechu. Zwróć uwagę na krótką przerwę pomiędzy wdechem i wydechem. Czym więcej uwagi poświęcisz swojemu oddechowi i czym bardziej go uspokoisz, tym bardziej się rozluźnisz. Skup uwagę tylko na oddechu, ignorując wszystkie pojawiające się myśli. Wbrew pozorom koncentrowanie się tylko i wyłącznie na oddechu nie jest takie proste. Większość osób prędzej czy później zaczyna sobie przypominać jakieś wydarzenia czy miejsca, które odwiedzili. Jest to normalne, ponieważ żyjemy w świecie, który otacza nas ze wszystkich stron różnymi bodźcami i dlatego nie jest łatwo skupić się wyłącznie na jednej rzeczy. Oczywiście wraz z praktyką będzie to dla Ciebie coraz prostsze. Jeśli masz problem z utrzymaniem koncentracji, możesz liczyć wdechy i wydechy. Podczas wdechu możesz liczyć w myślach 1, 1, 1 do momentu, aż twoje płuca napełnią się powietrzem, a podczas wydechu możesz liczyć 2, 2, 2 do momentu, aż twoje płuca będą puste. Oczywiście liczymy w myślach. Możesz też zarówno podczas wdechu, jak i wydechu liczyć od 1 do 5. Przestań liczyć, kiedy w pełni skoncentrujesz się na oddechu. Mam nadzieję, że moje rady okażą się dla Ciebie przydatne. Powodzenia i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.